Witam serdecznie na wyjątkowym spotkaniu, poświęconej wyjątkowej osobie. Spotkanie poświęcone jest księdzu prymasowi Wyszyńskiemu. Spotkanie nosi tytuł Ukochana, obdarowana, wybrana. Skierowane głównie jest do kobiet, ale bardzo cieszę się, że są także panowie.
Temat kardynała Wyszyńskiego nie jest łatwy, bo to jest i osoba, która już nie żyje, która należy już do historii, a poza tym no wiemy, jak różnie dzisiaj też jest ta reakcja osób na sprawy religijne, sprawy Kościoła, a tutaj młodzież była zasłuchana.
Treści tego listu prymasa są ponadczasowe i one mają ponadczasową wartość, niezależnie od, powiedziałam, miejsca, czasu. Pisał to ktoś, kto miał naprawdę duże doświadczenie życiowe. To był człowiek z zasadami i poza tym ktoś, kto naprawdę kochał nie tylko Pana Boga, ale też człowieka.
Pomysł zrodził się już 10 lat temu, kiedy po raz pierwszy przeczytałam list do polskiej dziewczyny Prymasa Tysiąclecia i jakby bardzo zapadł mi w serce. I cały czas modliłam się o to i chciałam stworzyć w ogóle takie publikacje na bazie właśnie tego, co napisał prymas, żeby przybliżyć go młodym dziewczynom.
On miał właśnie w sobie coś takiego zaskakującego, takie niezwykłe poczucie akceptacji kobiety. W ogóle człowieka, ale to było skierowane do kobiet. Mogę powiedzieć, że na podstawie takiego doświadczenia pracy z kobietami, starszymi, młodszymi, z dziewczętami, pewne potrzeby kobiecego serca są zaspokajane przez ten list. Zaspokajane w tym znaczeniu, że pisze to ktoś, kto kocha.
Przed samą beatyfikacją obiecałam prymasowi, że powstanie książka właśnie, która będzie zawierała jego myśli, ale w takiej współczesnej formie. 100 dni przed beatyfikacją zebrałam 7 autorek. Zgodziła się wspaniała graficzka, dziewczyna do promocji, taka graficzka, która jeszcze tworzyła grafiki promocyjne i tak to powstało.
Wystąpiłam w tej książce w nowej roli, współredakcji i była to dla mnie też niezwykła przygoda. Myślę, że taką siłą też książki Piękna dziewczyna są świadectwa wielu kobiet, które dzielą się swoim życiem, swoimi przeżyciami, swoimi doświadczeniami.
Mężczyzna i kobieta są na obraz Boży stworzeni, mają równą godność i mają te same prawa. I wiecie co, prymas, kiedy on o rodzinie, o małżeństwie pisał bardzo dużo, ale kiedy też pisze między innymi o kobiecie, to też się upomina o te same prawa.
Myślę, że to są treści, które są dzisiaj bardzo potrzebne, że młode dziewczęta potrzebują takiej podpowiedzi, w którą stronę iść, jakich wartości się trzymać, na co stawiać w swoim życiu.